Maszyna, jaką jest rower, mimo że wielu osobom wydaje się być prostym sprzętem, wcale taki nie jest. Szczególnie jeżeli chodzi o rowery typu full suspension. Dlatego tak dużo czasu i tyle lat zostało poświęcone temu, żeby właśnie te sprzęty udoskonalić. Dzisiaj zacznijmy sobie troszeczkę od historii rowerów, bo pierwszy pojazd napędzany siłą ludzkich mięśni wymyślił Giovanni Fontana, który bardzo lubił tworzyć nowe rzeczy, różne wynalazki i sam siebie określał magiem w tamtym okresie. Jego wytwór wyobraźni no nie do końca ten rower przypominał, bo różnił się tym od takich obecnych standardowych rowerów, że nie posiadał dwóch kół, a posiadał ich aż cztery. Najciekawszą rzeczą jest tutaj sposób napędzania, ponieważ nie było wtedy pedałów, nie było wtedy łańcuchów, takich zębatek, przerzutek, tylko napędzało się go za pomocą lin, które po prostu się ciągnęło do góry albo do dołu. Z kolei pierwszy rower, a właściwie pierwszy projekt, który przypominał wyglądem bardziej obecne rowery, powstał w roku tysiąc osiemset siedemnastym i był to tak zwany rower do biegania. No bo swoim wyglądem troszeczkę przypominał dzisiejsze takie rowery do biegania, takie rowerki biegowe dla dzieci.
Jego rower wydaje się nam prymitywny, jednak jak na owe czasy była to nowatorska i szybka maszyna. Drais udowodnił to w roku tysiąc osiemset siedemnastym, gdy pokonał czternastokilometrową trasę w niecałą godzinę. Jego wynalazek okazał się dwukrotnie szybszy niż posłaniec konnej poczty.
Przez co wynalazek, bo to jest chyba odpowiednie określenie, bardzo zyskał na popularności. Dopiero później zaczęto łączyć ze sobą różne rozwiązania i umożliwiły one ciągły rozwój pięknego sportu, jakim właśnie jest kolarstwo. Dopiero z czasem zaczęto dodawać na przykład pedały i w ten sposób powstał bicykl. Chyba każdy z Was słyszał o czymś takim, albo nawet widział na własne oczy. Ja nie mam pojęcia, jak na to się wsiada, jak oni z tego korzystali. Moim zdaniem łatwiej jest nauczyć się jeździć na monocyklu niż na takim bicyklu, który posiada ogromne wielkie koło przednie i takie malutkie tylne, gdzie skręcacie w sumie całym sobą, bo skręca chyba przednie koło, o ile się nie mylę. Nie wyobrażam sobie jechać takim bicyklem i wjechać w jakąś dziurę albo w jakiś korzeń. No wiem, że wtedy nie jeździli po lasach, ale jest to coś ogromnego i z tego trzeba, mi się wydaje, zeskakiwać. Wątpię, że tam było jakieś normalne z tego zejście, bo nawet tego nie przechylicie, tylko po prostu musicie zeskoczyć. Pewnie przy jakiejś ścianie się zatrzymywali i po prostu z tego schodzili. W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dopiero wynaleziono gumowe koło, czyli taką pierwszą jakby oponę. Nie rozumiem, dlaczego ludzie, którzy myśleli o rowerach już ponad pięćset lat temu, bo wtedy pojawiły się takie pierwsze pomysły o tym, żeby takie coś stworzyć, dlaczego oni nie myśleli wtedy o tym, żeby sobie takie właśnie udogodnienia tworzyć w postaci na przykład gumowych kół, a jeździli przez tyle lat na po prostu drewnianych kołach. Ale żeby było jeszcze lepiej, to dopiero po wynalezieniu właśnie takiej pierwszej opony, dopiero wtedy stworzyli pierwsze hamulce. Teraz mamy nawet zawieszenie, damper, amortyzator, wszystko jest git, sztyca regulowana. No i zanim przejdziemy Do polskich projektów, mam dla Was deal, bo partnerem dzisiejszego odcinka jest S T S, czyli legalny polski bukmacher, który posiada najlepsze bonusy na rynku, bo na przykład przy trzech pierwszych wpłatach jesteście w stanie otrzymać bonusy od S T S, dzięki którym jesteście w stanie zyskać tysiąc pięćset złotych. Dodatkowo S T S wprowadził jeszcze taką ofertę, gdzie macie do wykonania różne zadania i dzięki temu możesz zgarnąć jeszcze dodatkowe sześć dyszek. Jest to nowa oferta powitalna dla osób takich jak Wy, czyli dla nowych użytkowników, które założą sobie konto i z kodem ENDUR jesteście w sumie w stanie zyskać tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Jest to pewna kasa. No i fajną opcją jest pierwszy zakład, tak zwany zakład bez ryzyka do stu złotych, czyli albo wygrywacie, albo dostajecie zwrot gotówki. Tutaj macie moje typy na najbliższe mecze, bo od czternastego lipca ruszają rozgrywki do Ekstraklasy i eliminacje do pucharów europejskich. Więcej info macie na stronie S T S kropka P L, a link do rejestracji znajdziecie w opisie i w prawym górnym rogu w karcie. Także pamiętajcie o kodzie ENDUR, no i oferta dotyczy tylko osób pełnoletnich. Tak jak obiecałem, tak też zrobimy i przejdziemy sobie za chwilę do polskich projektów, ale znalazłem jeszcze informację o tym, że tak słynne w Polsce od kilku lat elektryczne rowery miały swój początek już pod koniec dziewiętnastego wieku, ale w tamtym okresie paliwo było bardzo tanie i rowery nie miały szansy się przebić na rynku, więc, y, po prostu zastąpiły je motorowery i motocykle. Ale dzisiejszy odcinek jest poświęcony rowerom, a nie motocyklom i motorowerom, dlatego powiem Wam o tym, że w Polsce mamy również osoby, które tworzą rowery i wychodzi im to naprawdę bardzo dobrze.
Tak, właśnie odkąd przyjechałem do Ostrowca, taką moją ideą było budowanie rowerów, no ale na początku nie miałem odpowiedniego sprzętu, narzędzi i to był taki problem techniczny, który teraz udało nam, udało mi się już właściwie rozwiązać i teraz bardzo się cieszę, że te rowery są robione od zera tutaj.
Spójrzcie na to, że są to projekty, które powstają w stu procentach z pasji i każdy z nich jest inny, bo nie pójdziecie do sklepu, nie kupicie sobie takiego drugiego, bo to jest tak, że one powstają po prostu z pasji, pojawia się pomysł w głowie, pojawia się klient, który ma jakiś pomysł i po prostu taki rower jest tworzony dla konkretnej osoby, są oryginalne i jedyne w swoim rodzaju.
I to już w tym momencie mogę powiedzieć, że te rzeczy, które tworzymy, są w stu procentach zrobione przez nas. I to jest taki przykład właśnie roweru w stylu motocykla Indian.
Niektóre z nich są wzorowane na motocyklach albo na specjalne zamówienie, ale po prostu innego takiego nie będzie.
W ogóle przez przypadek, będąc jeszcze w salonie fryzjerskim, tam w tej mojej ostatniej pracy, gdzie byłem inżynierem, znalazłem taki artykuł o panu, który zbudował rower z silnikiem. I to był właśnie rower stylizowany na takie wczesne motocykle. No i tak mi się to spodobało, że stwierdziłem, że ja też chcę coś takiego zbudować, zrobić.
No i zrodziła mi się taka wizja, że będę budował rowery.
Skoro powiedziałem troszeczkę o tych rowerach elektrycznych, no to mam tutaj dla Was jeden filmik. Jest to jeden z kilku projektów pana Piotra i chce on tworzyć rowery dla osób, które chciałyby mieć rower elektryczny, dojeżdżać nim do pracy, albo chciałyby same taki rower sobie stworzyć, bo nie jest to tak naprawdę droga sprawa.
Sam materiał, tak jak tutaj jest, no to będzie w okolicach tysiąca, może tysiąca dwustu złotych.
Może nie są one za piękne, nie są zbyt estetyczne, ale ten gościu stworzył to samemu, sam musiał sobie wszystko opracować, obliczyć w domowym zaciszu i ogólnie sama konstrukcja jest bardzo prosta i ciekawa.
To tak, rama jest typowo aluminiowa, czyli aluminiowe rurki, tu aluminiowy profil, który tworzy tą główkę i w którą można wmontować stery rowerowe do w miarę standardowych widełek. Z tyłu koło od hulajnogi Xiaomi, które można bezpośrednio kupić jakby bez, bez, bez hulajnogi samo, albo sobie sprowadzić z Chin, albo nawet na Allegro kupić. Pod spodem jest sterownik, tak? No i generalnie koncepcja jest taka, że no to możesz sobie wyjąć łatwo, nie? Parę miesięcy poszło, tak, żeby tam to dopracować. <laughs>
Fajne jest to, że ludzie chcą takie coś tworzyć i oddawać ludziom za darmo. Nie robią tego dla kasy, tylko po prostu dla fanu. No i sam autor mówi o tym, że jakby jakaś firma się nim zainteresowała, no to mógłby powstawać z tego coś, coś lepszego, mogłoby zrobić i byłoby to jeszcze lepsze, by to wszystko po prostu lepiej działało.
No dobrze by było, że gdyby się komuś to spodobało, albo jakiemuś zespołowi ludzi, żeby każdy postarał się popracować nad jakimś detalem. Bo na przykład dużo do zrobienia jest jeszcze na etapie właśnie tego mechanizmu składania, tak? Bo można go zrobić trochę lepszego i ładniejszego. Wystarczy tylko opublikować w najbliższym czasie i każdy będzie mógł sobie coś takiego poskładać.
Ja jestem pod wrażeniem, jak ktoś tu chciałby zainwestować w nowy brand rowerowy, to nie ma za co, bo jest to fajny pomysł, fajny projekt, tylko po prostu tutaj trzeba kasy, żeby to na większą skalę rozszerzyć. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i pamiętajcie o tym, żeby wejść do opisu, tam macie kod mój, macie opisane wszystko z S T S-em, no i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji i o łapce w górze. Także siemanko, widzimy się w kolejnym odcinku. Yo!